Dzień dobry Państwu. Lena Małysz, Echo Malechowa. Dziś 11 listopada, dzień naszego święta narodowego. Co wydarzyło się 11 listopada 1918 roku? Wróćmy do kart naszej historii. 11 listopada 1918 roku skończyła się przeszło stuletnia niewola naszej ojczyzny. Dzień ten był dniem ostatecznego wyzwolenia Polski. Odtąd Polska zaczęła żyć własnym, samodzielnym życiem. Dzień 11 listopada to święto naszego zmartwychwstania, święto odrodzenia naszego państwa. Od tego dnia datuje się historia niepodległego państwa polskiego, związana na zawsze z nazwiskiem marszałka Józefa Piłsudskiego, twórcy Legionów Polskich i Polskiej Organizacji Wojskowej, który pracą swojego życia przygotował i stworzył warunki do urzeczywistnienia tego, o czym marzyły i o co walczyły cztery pokolenia. Dlaczego 11 listopada jest naszym świętem, świętem wszystkich Polaków?
Znajdujemy się w centrum Koszalina. Czym jest 11 listopada dla Polaków? Z tym pytaniem zwracam się do przypadkowych przechodniów.
11 listopada to świąteczny dzień, czerwona kartka w kalendarzu.
W tym dniu świętujemy Dzień Niepodległości.
11 listopada 1918 rok to dzień zakończenia I wojny światowej. Dla Polaków był dniem przywrócenia niepodległości i suwerenności.
Czy każdy z nas potrafi odpowiedzieć na to pytanie? Szymon Wawrzyniak, Echo Malechowa.
Kilka faktów z historii. W 1772 roku mocarstwa rozbiorowe postawiły pieczęcie na akcie odbierającym Polakom największe wartości – wolność i niepodległość. Ale nie zginęła Polska, póki żyli tacy jej synowie, jak Jan Henryk Dąbrowski, Karol Kniaziewicz i tysiące bezimiennych legionistów, bohaterów, którzy za Józefem Wybickim śpiewali uroczyście.
Po klęsce Napoleona i upadku Księstwa Warszawskiego zaczęła się dla Polaków długa i trudna droga walki o wolną i niepodległą ojczyznę. Nadszedł wieczór 29 listopada 1830 roku.
Bywaj dziewczęta droga, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć, w siedemce rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać, jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Poczuj serca kroku, poczuj serca bicie, tobie bije miłość, a nie czyjeś życie. Pamiętaj, że Polka, że to za kraj walka, niepodległości Polski, to jest twoja rywalka.
Polka mnie zrodziła, z jej piersi wyssałem, być ojczyźnie wierny, a kochance stale. Gdzie bądź się spotkamy, spotkamy się przecie, zawsze Polakami, choć w innym świecie.
Polacy przegrali powstanie. Wielu patriotów udało się na emigrację. Rozpoczął się okres niebywałych prześladowań. Cofnięto z urzędów język polski. Przyszedł rok 1863. Niespodziewany pobór do wieloletniej służby w wojsku carskim przyspieszył wybuch kolejnego powstania.
Był taki rok, rok 63. Śnieżył się styczeń. Poszli niepomni przestrogi obliczeń. Poszli, by walczyć, najgodniej, najprościej. Życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało wskrzeszeniem wolności. I krzyknąć światu: Polska nie zginęła!
Nikt im iść nie kazał. Poszli, bo wiedzieli, za co idą walczyć, komu spłacać dług. Nikt im iść nie kazał. Poszli, bo tak chcieli, bo takie dzieciństwo wziął po dziadach wnuk.
A więc ciemną nocą, kiedyś na ugorze, niósł po nocnej rosie głuchy armat huk. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej izbie cicho bił o próg.
Po upadku powstania styczniowego tysiące kibitek pojechało na Sybir. Polacy szli na zesłanie na ciężką katorgę. Zawsze jednak wierzyli w zwycięstwo. W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Ożywiły się nadzieje Polaków. Żołnierze legionowi pod wodzą Józefa Piłsudskiego śpiewali.
11 listopada 1918 roku w Compiègne pod Paryżem zostało podpisane zawieszenie broni między Niemcami a mocarstwami zachodnimi, symbol zakończenia I wojny światowej.
W rocznicę odrodzenia Polski w całym kraju odbywają się okolicznościowe uroczystości. O godzinie 12 przy grobie nieznanego żołnierza odbywa się uroczysta odprawa wart. Pod pomnikiem składa się wieńce z białych i czerwonych kwiatów. Jak planowane są obchody tego święta w naszym regionie? Zobaczmy materiał przygotowany przez zespół reporterski.
W Filharmonii Koszalińskiej odbędzie się koncert niepodległości. Tutejsze muzeum planuje okolicznościową wystawę Z marzeń walki i znoju powstałeś. Zapraszamy do zwiedzenia wystawy. Będzie ją można zobaczyć do końca listopada. W dniu Święta Niepodległości w kościołach w całej Polsce celebruje się mszę świętą w intencji ojczyzny i tych, którzy oddali życie za ojczyznę. Dla Echa Malechowa mówiła Lena Małysz.
Wojenki już, wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ja ci idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, Jasieńku, stąd, nimeś przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Ponad stepem nieprzejrzana mgła, wiatr różana cichuteńko pcha. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat, poszedł w świat Jasieńko, zginął za nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej.
Okolicznościowe uroczystości odbywały się również w szkołach. Proszę o relację ze Szkoły Podstawowej w Malechowie w województwie zachodniopomorskim.
Znajdujemy się w Szkole Podstawowej w Malechowie. Właśnie trwa uroczysta Akademia z okazji Święta Niepodległości. Posłuchajmy.
Pioruny biły na dzięciołów zegarze o twoją Polskę szczęśliwą. Pioruny kłuły w twych kajdan ogniwa, że ziemia spłąkała w płomieniach i żarze.
Taką nam ciebie wróżyli pieśniarze, który duch ogniem wygrzewy porywa, że przyjedzie ze krwi zrodzona, krwią żywa, w szczęku oręża i armat rozgwarze.
Tobą nam byłaś u ojców obietnicy wieconej w długie zimowe wieczory, z ciemnych objawień dziada Wernhory i w snach męczeńskich katorżnej ciemnicy, i w snach poległych w samotnym kurhanie, w snach, których jedno imię zmartwychwstanie.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z roku, co był twą stolicą, lat 100, swym własnym dźwignęłaś się duchem.
Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co mogło być przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś tyś już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą!
Właśnie skończyła się Akademia w Szkole Podstawowej w Malechowie. Jakie są wrażenia? Z tym pytaniem zwracamy się do uczniów. Akademię przygotowali uczniowie mojej klasy.
Była to ciekawa lekcja historii. Była to lekcja patriotyzmu potrzebna dla nas wszystkich, młodszego i starszego pokolenia.
Myślę, że uczniowie tutejszej szkoły zdali egzamin z patriotyzmu celująco. Dziękujemy. Lena Włodarczyk, Echo Malechowa.
Dziękujemy za relację. W tym wydaniu Echa to wszystko. Życzę miłego świątecznego popołudnia. Zapraszam na następne wydanie Echa o godzinie 21 w imieniu Weroniki Jarosz. Do widzenia.